Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam mój ranking dodatków do The Sims 4. W tle będą leciały sobie zwiastuny danych dodatków. Ja sobie troszkę pogadam, pooceniam i od razu chcę zaznaczyć, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie i ja już wiem, że większość się ze mną zupełnie nie zgodzi. <laughs> No ale zobaczycie sami, także ja zapraszam do oglądania, będzie krótko i na temat. Na miejscu ósmym, czyli według mnie ostatnim, znalazł się dodatek Witaj w pracy. Wiadomo, że tutaj dużym plusem jest możliwość pójścia ze swoim simem do pracy, plus w przyszłości otworzenie restauracji, kawiarni, sklepu. No fajne, fajne, ale dla mnie tych karier jest zdecydowanie za mało. Troszeczkę dla mnie to było monotonne zadania, które się non-stop powtarzały i prawdę mówiąc tylko w karierze naukowca doszłam do samego końca. Lekarz czy też policjant, no to do połowy i czy tam pod koniec, ale no po prostu no nie, no nie przekonuje mnie to. Ale co do mebli, no powiem tak, nie mój gust, nie mój styl, dla mnie no nic fenomenalnego. Uważam, że gdyby rozbudowali jeszcze więcej karier, na przykład strażaka, który dojdzie niedługo, to zdecydowanie mogłoby być jeszcze, jeszcze fajniej. Na miejscu siódmym psy i koty. Do najważniejszych plusów chciałabym doliczyć dochodzące otoczenie i naprawdę bardzo często z niego korzystam, bo najbardziej pasuje mi, znaczy może nie najbardziej, ale bardzo pasuje mi klimatem, który tam jest. No meble jak najbardziej na plus. Taki mi, wiecie, to mi się kojarzy z takim typowym rodzinnym dodatkiem. A wiecie, te meble są takie przytulne i w ogóle i tak dalej. No nawet widzicie tutaj, to wygląda tak wszystko bardzo przyjemnie po prostu. Ja co prawda nie jestem fanką grania zwierzakami, gdzie no niestety, ale brakuje tutaj opcji sterowania nimi, tak jak było to w innych częściach. No i co? Fajnie by było, gdyby tutaj zamiast dodatku psy i koty był dodatek po prostu zwierzaki, żeby znalazły się inne zwierzęta, tak jak na przykład, no nie wiem, konie, na które naprawdę bardzo długo już czekamy.
No i co? No miejsce siódme jak dla mnie. No tak. <laughs> Na miejscu szóstym znalazł się dodatek Spotkajmy się. Bardzo miałam ogromny problem, żeby go gdzieś ulokować w moim zestawieniu, ponieważ powiem szczerze, funkcje, które tu są, są bardzo przydatne, na przykład kluby, tak, no fajnie, chodzenie na dyskoteki, no funkcje fajne, ale nie na dodatek. Takie rzeczy według mnie powinny znajdywać się już w grze podstawowej, no bo no to nie są jakieś takie, wiecie, wymyślne funkcje, które według mnie są tutaj jakby najważniejszymi w tym dodatku. Miasto na 6+, miasto, no nic tam dodać, nic tam ująć tak naprawdę. Meble bardzo lubię, tak samo jak stroje, które tam znajdziemy, wiecie, są takie w fajnym stylu, więc jest to taki dla mnie rozrywkowy dodatek. Bardzo lubię właśnie robić z simami układy taneczne z przyjaciółmi i tworzenie klubów naprawdę mogą dodać bardzo, bardzo dużo do rozgrywki. Dlatego to też właśnie będzie dla mnie miejsce szóste. Gdyby dodali jeszcze trochę więcej, na pewno ten dodatek znalazłby się na mojej liście o wiele, wiele wyżej. <laughs> Kolejne miejsce, czyli miejsce piąte, jest to dodatek Zostań gwiazdą i tutaj jest bardzo temat trudny. <laughs> Bardzo trudny bym nawet powiedziała, mający bardzo wielu przeciwników. Co ja Wam powiem? Na razie tak bardzo z mojej strony lubię ten dodatek, ponieważ lubię robić simów z sławnymi. I naprawdę w każdej mojej rozgrywce, których jest no niestety, ale niewiele, znajduje się gwiazda albo powstająca gwiazda. No po prostu każdy u mnie jest gwiazdą i zawsze dążę do bycia gwiazdą. Ale teraz dojdźmy do tego, jaką gwiazdą. Kariera aktora, niestety, ale no, nudna. Nudna, tak samo nudna. Ojejkuś, coś tu włączam, nie chciałam tego. Jest tak samo nudna jak wszystkie kariery, które doszły w Witaj Pracy.
Stars rise and fall in the new world of Del Sol Valley.
Witaj Pracy, witaj w pracy. <laughs> Więc no, fajne było za pierwszym razem.
Garage Party, home to talented actors,
No ale później, no to już ile można co chwilę robić tego samego i moja kariera aktorska polega na tym, że wysyłałam Sima samego do tej pracy, no bo ile to można to samo klikać?
Boulevard, hottest celebrity.
Przebierz się, pożartuj, poćwicz scenariusz, no stratatata, stratatata.
You'll find the valley's
No nie. Meble. Meble może i są fajne, ale tak naprawdę używam ich bardzo, bardzo, bardzo rzadko.
so fame level.
bo nie lubię tworzyć takich aż bardzo ekstrawaganckich pomieszczeń. Oczywiście zdarza się, ale to nie jest jakiś tam mój faworyt. Więc dla mnie miejsce piąte, tak typowo na środku, bo tak naprawdę zaczęłam grać w Simsy, tak wiecie, konkretnie tylko i wyłącznie przez ten dodatek, bo ja chciałam zostać gwiazdą, więc troszeczkę to taki był zapalnik do tego wszystkiego. No ale miejsce piąte, no bo niestety, ale mogli się bardziej postarać, na przykład jak w karierze w trójeczce, gdzie można było nawet być piosenkarką, wybierać sobie scenę, piosenkę, no to było takie bardziej, wiecie, więcej możliwości. Na miejscu piątym mamy dodatek najnowszy aktualnie, czyli uniwersytet. I od razu najważniejsza rzecz, najważniejszy plus, no to oczywiście rowery. I powiem Wam, że fajnie, bo mamy środek transportu, plus uważam, że to jest super ozdoba do domów, które buduję, tak? Więc to jest, wiecie, podwójny plus. Ja w uniwersytet grałam tylko raz tak naprawdę, żeby pójść. Ja na pewno nie poznałam wszystkich funkcji, ale spytacie może, dlaczego tak wysoko, jeżeli nie mam tego dodatku tak bardzo ogranego, ponieważ tutaj tryb budowy, ubrania, fryzury, rowery już po prostu powodują, że ten dodatek znajduje się u mnie tak wysoko, więc polecam, polecam, polecam. <laughs> I wiecie, ja też bardzo lubię realizm w grze, więc i nie lubię rzeczy nadnaturalnych, ale no uniwersytet no jednak daje więcej takich możliwości, żeby nasi simowi przeżyli prawdziwsze życie. No i mamy miejsce trzecie, na miejscu trzecim pory roku. Mam nadzieję, że nikt mnie za to nie zabije. Dlaczego tak nisko pory roku? Wiem, że dla wszystkich to jest must have, ale dla mnie must have, ale nie najlepszy dodatek, sorry. Zacznijmy od najbardziej podstawowej rzeczy, z którą pewnie większość się akurat zgodzi. Pory roku powinny być w grze podstawowej. Ja wiem, że w dwójce, w trójce był to też dodatek, ale no nie oszukujmy się. Jak to tak bez tych pór roku funkcjonować normalnie? Już mogli tego chociaż aż tak bardzo nie rozkładać. Więc pod tym względem jestem trochę oburzona. No ale trudno. Ja Wam powiem tak. Nie jestem w ogóle fanką pór roku na zasadzie, że uważam, że to jest coś ekstra, wow, super. Bo denerwuje mnie deszcz i śnieg też czasami.
Deszcz mam aktualnie wyłączony, <laughs> więc no, to dużo mówi samo za siebie, ale nie wyobrażam sobie teraz rozgrywki jakiejkolwiek bez tych pór roków i po prostu bez już kalendarza z wydarzeniami, bez choinek. No co ja bym w święta budowała, tak? No obchodzę święta w Simsach dosyć często, nawet powiedziałabym, że bardzo często, ale no kalendarz no też jest taką moim zdaniem rzeczą, która już dawno powinna być w grze podstawowej, a nie za takie pieniądze. No ale mam, posiadam i jestem z tego zadowolona. Tryb budowy bardzo, bardzo na plus. Okna, drzwi no, są po prostu super dopasowane według mnie. Więc do trybu budowy akurat się przyczepić nie przyczepię. <laughs> No i ubrania, no takie wiecie, przystosowane do pór roku i też bardzo, bardzo mi się podobają. Nie ma czegoś takiego, że jest jakiś deficyt ubraniowy. Więc no podsumowując, otrzymuje to dla mnie miejsce właśnie trzecie, to i tak bardzo wysoko. Dobra, i na miejscu drugim miejskie życie. Przez długi czas mój ulubiony dodatek, mój po prostu wymarzony. Od razu mówię dlaczego, od razu się tłumaczę. Mieszkania to jest po prostu pierwsza rzecz. Uwielbiam zamieszkiwać nowym simem w mieszkaniu, które jest no niestety, ale słabe i z czasem robi się, wiecie, full wypas. Więc dla mnie to jest dla mnie must have, bardziej niż pory roku. I w ogóle tylko jedynie w miejskim życiu zaprzyjaźniam się z sąsiadami, bo gdy mieszkam w domu, ci sąsiedzi to ja tylko robię pa, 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 pa. Więc <laughs> no tutaj jakoś to działa. Ja w ogóle zakochałam się w miejskim życiu, oglądając serię, nie powiem Wam u kogo, bo nie pamiętam, ale to była seria Damy i Wieśniaczki. Może będziecie kojarzyć i właśnie tam wieśniaczka przyjechała do damy, a dama mieszkała w mieszkaniu w bloku też, z którego najbardziej lubię korzystać, więc tutaj też się taka miłość pojawiła. Festiwale uczęszczam, ale nie za wiele, bo w ogóle nie lubię wychodzić z simami gdziekolwiek. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, muszę się trochę tego oduczyć, bo ja za dużo siedzę w domu.
Tryb budowy nie porywa, wiecie, znaczy nie porywa. To są takie typowe w większości, nie wszystko, tak, no bo tak też nie można wszystkiego wrzucić do jednego worka, ale w większości są to meble, które są po prostu takie starsze, zniszczone, że wiecie, mieszkanie w bloku. Więc no tutaj jakby tryb budowy nie powala, to nie jest to, czego ja oczekuję, ale tryb kas no już jednak bije troszeczkę, znaczy bije, nie bije wszystkiego na głowę, nie, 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 ale jest taki, wiecie, młodzieżowy, niby nowoczesny, taki, no mi się podoba, taki, wiecie, fajny. <laughs> I teraz tam tararam, miejsce pierwsze. Na miejscu pierwszym znajduje się wyspiarskie życie. No tutaj dla mnie to po prostu wygrywa pod każdym możliwym względem, czyli miasto cudowne, tryb budowy przepiękny, ubrania, fryzury, wszystko jest tak. Według mnie w ogóle tutaj meble są najbardziej dopracowanymi. Bardzo mi się to podoba, że możemy żyć właśnie w takim wakacyjnym klimacie non-stop. Co jeszcze? No, pory roku się nie zmieniają i tu nie ma zimy, więc to też jest fajne. A tak jak widzicie, tak jak niedawno mówiłam, że no, te pory roku takie. No i co? Postacie nadnaturalne, czyli mamy syreny. No nie oszukujmy się, kto nie lubi syren, pewnie wiele osób, nieważne, to było pytanie retoryczne, mieliście na nie nie odpowiadać, ale ja lubię syreny. W ogóle możliwość pływania w oceanie, to jak to w ogóle wszystko wygląda, jak słońce zachodzi, no słuchajcie, no nie ma piękniejszego widoku, naprawdę jak ja włączyłam tą grę po raz pierwszy, jak ja zobaczyłam, jak Sulani wygląda, to ja po prostu nie mogłam w to uwierzyć, że tak może wyglądać świat w Simsach. Po prostu cudowne i na pewno jest wiele fanów wyspiarskiego życia. To moja taka jedyneczka i to akurat był najprostszy wybór, bo wiedziałam od razu, że to musi być jako pierwsze. Podsumowując, powiem jeszcze tak, że w ogóle ten ranking był bardzo trudny, bo wiele z tych dodatków położyłabym w podobnym miejscu, bo powiem Wam szczerze, że według mnie no, każdy z tych dodatków, które wyszły, jest bardzo przydatny, dodaje coś ciekawego, coś bez czego już sobie nie wyobrażam tak naprawdę rozgrywki. Więc to jest takie, wiecie, takie trochę naciągane na zasadzie, że to będzie gorsze od tego, Chociaż też jeszcze bym się mogła sama ze sobą spierać i myśleć, bo naprawdę stworzenie tego rankingu to było naprawdę bardzo, bardzo trudna rzecz.
So they all chip in to take care of it. Some even make it their career. They call themselves conservationists.
I nawet miałam
Conservationists take care of the island.
trochę dylematów. Myślałam, czy zrobić jakieś ex aequo miejsca, ale stwierdziłam, że już dobra, niech leci wszystko po kolei, tak jak jakaś tam pierwsza myśl mi to wskazała.
The sea. The first time I met one,
I tak jak mówię, to jest taka moja subiektywna opinia, moje subiektywne zdanie, mój subiektywny <laughs> ranking.
all many dirt
Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie.
stars.
W przyszłości planuję jeszcze zrobić ranking pakietów rozgrywki i tam już wiem, kto zajmie ostatnie miejsce. Akcesoria nie wiem, bo tam to w sumie za bardzo nie ma co oceniać, tam jest na tyle mało, że to byłby bardzo, bardzo szybki przegląd.
Everyone together. Forward tradition.
Także jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, czy się ze mną zgadzacie, a jeżeli nie, to ja z chęcią poczytam, jak wygląda Wasz ranking dodatków do The Sims 4.
Way of life.
Trzymajcie się cieplutko, cześć!